Nie lubię poniedziałków. Część druga. Czyli informacja dla przyszłego mnie. W czasie streamu nie podłączaj innych dysków zewnętrznych z tyłu komputera, bo masz burdel w kablach, więc stream się może wywalić, tak jak wywalił się dzisiaj. Więc nie dość, że był opóźniony, to potem się wywalił, bo po prostu zrestartował mi się komp. W międzyczasie jeszcze wyskoczyła mi prywata, więc wyskoczyło mi jedno spotkanie, na które muszę jechać. I dodatkowo, żeby nie było tak prosto, jutrzejszy poranny stream też będzie przełożony, więc prawdopodobnie widzimy się w środę. Twitch TV/dzikaosmiornica. Standardowy poniedziałek. Więc życzę przynajmniej wam, żeby był lepszy od tego mojego. Na razie, do zobaczenia na kolejnym streamie. Dam oczywiście znać na socjalkach, kiedy na pewno będzie. Jeżeli wskoczy jakiś szybciej, to też wam dam o tym znać. Hej!